Cześć, nazywam się Agnieszka Mordako i na co dzień współpracuję z dr Miłką. W dzisiejszym odcinku przybliżę Wam temat bondingu. Pod tym ostatnio bardzo modnym pojęciem kryją się licówki kompozytowe bezpośrednie, wykonane przez lekarza dentystę. Bonding jest nieinwazyjną albo bardzo mało inwazyjną alternatywą dla uzupełnień protetycznych w przypadku, gdy zęby przednie wymagają niewielkiej korekty estetyki. Za pomocą licówek bezpośrednich możemy poprawić kształt zębów, w pewnym stopniu również zmienić długość i szerokość zębów, zamknąć niewielkie szczeliny, diastemy, zmienić kolor, a także zamaskować różnego rodzaju przebarwienia. Zaletą takich bezpośrednich licówek kompozytowych jest brak preparacji lub bardzo minimalna preparacja tkanek, co ma szczególne znaczenie w przypadku zębów zdrowych, niezniszczonych próchnicowo czy urazowo, albo w bardzo niewielkim stopniu zniszczonych oraz u osób młodych. Również niewątpliwą zaletą licówek kompozytowych w stosunku do licówek i koron protetycznych jest możliwość wykonania korekt po zabiegu w przypadku, gdy pacjent jednak nie do końca jest zadowolony z kształtu lub koloru zębów, a także łatwo możemy naprawiać różnego rodzaju uszkodzenia czy odpryski kompozytu. Ze względu na brak preparacji zębów mamy też możliwość nieinwazyjnego, całkowitego usunięcia bondingu. Jeżeli pacjent z jakichś względów zdecyduje się na powrót do naturalnego uzębienia, a także w każdym momencie możemy wymienić bonding na innego rodzaju uzupełnienia protetyczne. Do zalet należy też możliwość wykonania takiej odbudowy w ciągu jednej wizyty, a także niższy koszt licówek kompozytowych w porównaniu do licówek i koron porcelanowych. Jak wyglądają etapy wykonania takiej estetycznej odbudowy kompozytowej? Zawsze powinniśmy zacząć od konsultacji przed bondingiem. Jest to wizyta, na której wykonujemy badanie jamy ustnej, a także zdjęcia fotograficzne i zdjęcia radiologiczne, najczęściej panoramiczne oraz często także zębowe w zależności od potrzeb. Określamy wskazania oraz przeciwwskazania do zabiegu oraz wykonujemy wyciski anatomiczne pod waksem. Zawsze powinniśmy zacząć od konsultacji przed bondingiem. Jest to wizyta, na której wykonujemy badanie jamy ustnej, zdjęcia fotograficzne oraz zdjęcia radiologiczne, panoramiczne lub też zębowe w zależności od potrzeb. Określamy również wskazania i przeciwwskazania do wykonania bondingu oraz pobieramy wyciski anatomiczne pod waksem. Przeprowadzamy również z pacjentem rozmowę na temat jego oczekiwań, co by chciał zmienić w estetyce zębów, co mu najbardziej przeszkadza. Przedstawiamy pacjentowi plan leczenia, możliwości, jakie daje nam bonding oraz w jakim stopniu jesteśmy w stanie spełnić jego oczekiwania. Następnie technik wykonuje nam na modelu diagnostycznym wax-up, czyli licówki wykonane z wosku na podstawie naszych przekazanych instrukcji. Oczywiście wax-up nie zawsze jest nam potrzebny do wykonania bondingu, natomiast jest bardzo dobrym narzędziem ułatwiającym komunikację z pacjentem, aby zwizualizować mu wygląd zębów po zabiegu. W tym celu możemy również wykorzystać mock-up, czyli próbną odbudowę w jamie ustnej pacjenta na podstawie indeksu silikonowego. Indeks silikonowy jest nam również szczególnie potrzebny w przypadku, gdy zmieniamy długość oraz szerokość zębów i wówczas indeks stanowi matrycę do odbudowy ściany podniebiennej zęba. Na kolejnej wizycie, po zaakceptowaniu przez pacjenta planu leczenia, przechodzimy do właściwej pracy, czyli wykonania licówek kompozytowych. Bonding najlepiej wykonywać w izolacji koferdamem, aby uniknąć zanieczyszczenia pola zabiegowego śliną lub krwią ze szczeliny dziąsłowej. Zębów pod bonding nie szlifujemy, chociaż czasami wymagają one nieznacznej preparacji. Jeżeli występują jakieś ubytki próchnicowe, to należy je oczywiście opracować. Jeżeli są stare wypełnienia, to należałoby je usunąć i wymienić. Przygotowanie powierzchni szkliwa do aplikacji materiału kompozytowego najczęściej polega na piaskowaniu abrazyjnym tlenkiem glinu, następnie wytrawieniu powierzchni szkliwa oraz aplikacji systemu wiążącego. Najczęściej stosowaną techniką bondingu jest technika warstwowa, w której wykorzystujemy odcienie zębinowe oraz odcienie szkliwne materiału kompozytowego, aby jak najwierniej odwzorować anatomię oraz właściwości optyczne naturalnych tkanek zęba. Warstwa zębinowa, która jest mniej przezierna, stanowi główny zrąb zęba oraz nadaje mu podstawowy kolor. Warstwa szkliwna o większej przezierności, która służy głównie do odbudowy ściany podniebiennej oraz brzegu siecznego i pokrycia warstwy zębinowej, modyfikuje kolor zębiny oraz pozwala nam na uzyskanie odpowiedniego odcienia zęba. Są również dostępne dodatkowe odcienie kompozytów, które służą nam do charakteryzacji, wykonywania różnego rodzaju nieprzezierności czy plamek szkliwa oraz maskowania bardzo intensywnych przebarwień. Po nałożeniu kompozytu przechodzimy do opracowania licówek i nadania im cech charakterystycznych dla naturalnych zębów przednich, czyli odpowiednich wymiarów, kształtu, zaznaczenia linii przejścia poszczególnych powierzchni, a także charakterystycznej struktury w postaci różnej głębokości zagłębień pionowych oraz poziomych. Bardzo ważnym etapem jest również polerowanie kompozytu, co ma wpływ nie tylko na estetykę i odpowiednie odbijanie światła, ale również na profilaktykę przebarwień oraz gromadzenia płytki bakteryjnej w przyszłości. Po wykonaniu bondingu należy pacjenta poinformować o konieczności regularnych wizyt kontrolnych, możliwości wykonania korekt licówek w zależności od potrzeb Oraz wydać zalecenia dotyczące dbania o licówki kompozytowe, aby pacjent mógł się cieszyć pięknym uśmiechem jak najdłużej. Na koniec chciałabym również wspomnieć o przeciwwskazaniach do wykonania bondingu, do których należą m.in. nadmierna utrata twardych tkanek zęba, nieprawidłowe warunki zgryzowe, zbyt duża dysproporcja pozycji zębów w łuku, zbyt intensywne przebarwienia, w przypadku których pokrycie kompozytem mogłoby się okazać niewystarczające, oraz konieczność bardzo dużej korekty kształtu lub wielkości zębów. Oczywiście to tylko niektóre z przeciwwskazań do wykonania bondingu. Zawsze powinniśmy indywidualnie ocenić możliwość wykonania bondingu u pacjenta i określić ryzyko niepowodzenia takiej odbudowy. W przypadku braku możliwości wykonania bondingu powinniśmy rozważyć możliwość zastosowania innych uzupełnień protetycznych. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że temat bondingu Was zainteresował. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzach, a postaram się w następnym filmiku odpowiedzieć na Wasze pytania. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.